Witam Was, moi kochani. Dzisiaj będzie krótki filmik na temat wymianki. Dostałam bardzo dużo ofert na temat wymianki. Każdą z ofert poprzeglądałam i stwierdziłam, że jedna z użytkowniczek ma najlepszą propozycję dla mnie. Jest to użytkowniczka xxSanti zero pięć X X, gdzieś tutaj będzie jej link. Także dziękuję Ci, Santi, za wymiankę. Postanowiliśmy z Santi zrobić filmik w następnym tygodniu, ponieważ w następnym tygodniu będziemy wysyłać do siebie obydwie paczki. Zrobimy filmik, co Santi ode mnie dostała, a co ja od Santi dostałam. Także jeszcze raz dziękuję Ci ślicznie, Santi, za zdjęcia, za maile, za pracę, jaką włożyłaś, żeby wysłać mi to wszystko. Także kochani moi, jeśli Was interesuje, to zapraszam za tydzień na oglądanie filmików. Buźka, pa!